1 lipca 2011 roku na portalu YouTube ukazał się film 4 dni z życia karpiarza. To mój film. To ja go nagrałem, ja go opublikowałem, a wyście go obejrzeli już dawno, dawno temu. Niektórzy nawet pewnie już zapomnieli o tym filmie. Ale od tego momentu zaczęła się ta moja obecność na YouTube. Obecność dość aktywna, bardzo częsta. Obecność zarówno w filmach, które są w cudzym słowie reżyserowane, do których scenariusz układam gdzieś tam w myślach, jadąc nad wodę, jak i w tych filmach, które są zapisem naszych rozmów na hangoutach, również w filmach, które są transmisją z pobytu nad wodą i w filmach studyjnych, w tych tak zwanych live'ach studyjnych, znanych jako After Marwisz. Od 1 lipca 2011 roku jestem z wami na YouTube, a wy jesteście ze mną na YouTube. I mam do was prośbę, mam do was propozycję. Zostańmy tu razem i kontynuujmy tę naszą wspólną wędkarską przygodę. Od tego czasu, od 1 lipca 2011 roku wydarzyło się bardzo dużo rzeczy. Na moim wędkarskim kanale jest, nie wiem, ale chyba gdzieś koło 1200, może więcej filmów wędkarskich bądź pochodnych temu hobby. W większości wędkarskich. Mam też jeszcze dwa aktywne kanały, jeden praktycznie taki już no, kończący swoją karierę na YouTube, na którym już właściwie nie ma filmów, ale on tam sobie jeszcze jest. I ten drugi kanał W świecie Króla Myśli. Kanał, na którym będę się realizował nie jako wędkarz, z czego jestem znany, ale jako pisarz. Na razie pisarz fantasy, ale być może w przyszłości będę pisał także opowiadania czy też powieści z innego gatunku, nie tylko z fantasy. Zobaczymy. Tutaj jeszcze sprawa jest niejasna i tego nie można przewidzieć, co się będzie działo.
Chciałbym Was namówić tym filmem, tą swoją wypowiedzią do pozostania ze mną dłużej. Jesteśmy już razem 8 lat. Owszem, niektórzy z moich widzów przyszli, odeszli, wrócili, nie wrócili, różnie to było. Natomiast ta stała publiczność cały czas ze mną jest, ze mną trwa i za to jestem wdzięczny. Dzięki temu właśnie, dzięki temu mogę tę swoją przygodę z YouTube'em kontynuować. Przygodę z YouTube'em, przygodę z wami, bo tam sam YouTube to tam nam w zasadzie nie jest aż tak bardzo istotny dla nas. Dla nas jest istotne są nasze relacje między YouTuberem, tym twórcą, który nagrywa filmy wędkarskie, który pokazuje swoje wyprawy wędkarskie, a widzami, czyli wami. To jest tutaj istotne. I ja mam dla was propozycję, żebyście zostali ze mną na dłużej, bo ja mam zamiar zostać tutaj jeszcze bardzo, bardzo długo na YouTube i kontynuować tą swoją wędkarską przygodę. Być może niektóre rzeczy się zmienią, być może zmieni się forma przekazu, być może zmienią się jakieś tam sprawy, jeśli chodzi o jakość obrazu, reżyserię tych filmów i w ogóle same filmy. To może ulec zmianie. Natomiast ja mam zamiar tę przygodę kontynuować. Chcę tutaj Was jeszcze przy sobie przez dłuższy czas przytrzymać. Przez jak długi czas? Przez bardzo długi czas. Dla niektórych niewyobrażalnie długi czas. Mówiłem o tym swoim drugim kanale. Kanale W świecie Króla Myśli. Dzisiaj chcę Was namówić do pozostania ze mną jako ze mną, jako wędkarzem z jednej strony, pisarzem z drugiej strony. To jest mój atrybut. I to jest mój atrybut. Tak chciałbym, żebyście teraz mnie odbierali. Wędkarz, który pisze książki. Albo pisarz, który łowi ryby. Po co ja to wszystko mówię? Po co nagrywam tę swoją wypowiedź? Po co ubrałem się w garnitur? No właśnie. Chciałbym was prosić, chciałbym was namówić do tego, żebyście zostali moimi patronami. Ja organizowałem już różne zbiórki na różne cele, wiem o tym. Czasami może niektórym się wydawać, że przeginam, ale nie, nie przeginam. Wcale nie przeginam, bo jak zauważyliście, z tych zbiórek bardzo dużo dostajecie tak zwanego zwrotu. Ja to tak nazywam jako były bankowiec, czyli inwestor inwestuje pieniądze, ale też dostaje zwrot z tych pieniędzy. Jeśli chodzi o kanał wędkarski, to zwrot macie w postaci bardzo dużej ilości filmów i audycji na żywo, jak również w postaci różnego rodzaju nagród rzeczowych, które niektórzy z Was, zwycięzcy konkursów, otrzymują zawsze po zakończeniu tego konkursu. Mówię tutaj o Lidze Marfisza. Także ten zwrot jak gdyby otrzymujecie. Namawiam Was do tego, abyście zostali moimi patronami na portalu Patronite. Polega to na tym, że każdy z patronów będzie mnie miesięcznie wspierał kwotą do wyboru 5 albo 10 zł. Na razie nie robię tam większego progu, ponieważ nie mam niczego, co mógłbym zaoferować Wam jako zwrot. A tak się przyjęło na portalu Patronite, że każdy z patronów otrzymuje jakiś zwrot za to swoje wsparcie. Na razie nie mam pomysłu na inne zwroty niż te, które są wypisane. Zerknijcie tam na ten Patronite mój. Macie tutaj bodajże w zakładce link do tego Patronite'u. Pod wyświetlaczem tego filmu jest także link do Patronite'u. Zobaczcie, jak ustawiłem te progi i co możecie mieć za progi. Prawdopodobnie jeszcze wymyślę jeden próg w wysokości złotych 15, ale na razie sobie to się z tym wstrzymuję. Chcę Was namówić do tego, żebyście byli moimi patronami na poziomie 5 lub 10 zł. Co otrzymujecie za to jako zwrot, za to stałe wsparcie, bo będzie to stałe wsparcie, nie będziecie nawet o tym wiedzieć, kiedy portal Patronite ściągnie Wam z konta 5 czy 10 zł. Bo tak to działa. Tak to już tam oni sobie ustalili za pomocą PalPaya, sięgają do waszego konta bankowego i zabierają wam 5 zł dla każdego z patronów, którego zasubskrybowaliście i któremu zadeklarowaliście jakąś konkretną kwotę na portalu Patronite. Nie będę tego tłumaczył, to się odbywa automatycznie bez udziału patrona.
Namawiając Was na to, abyście zostali moimi patronami, abyście wsparli moją działalność przez dłuższy czas, taką określoną kwotę, stałą kwotę 5 bądź 10 zł, chciałbym Wam powiedzieć, że po pierwsze będziecie mieli zwrot w postaci filmów wędkarskich i w postaci książek i opowiadań ode mnie. To na pewno dostaniecie. Na pewno dostaniecie w ciągu najbliższych lat dosyć dużo filmów wędkarskich i książek, których będę autorem. Ale oprócz tego mam taki plan i zrobię to, że każdy z moich patronów na Patronite będzie uczestniczył raz na kwartał. Na początek raz na kwartał. Ja mam 3 patronów na razie. Chcę tę liczbę zwiększyć. Myślę, że w ciągu roku uda mi się ją zwiększyć bardzo mocno. Będę o tym Wam przypominał co jakiś czas. Mam 3 patronów. Chcę, aby każdy z moich patronów brał raz na kwartał. To jest wstępny taki projekt. Uczestnictwo w losowaniu takiej ekskluzywnej, niepowtarzalnej, jedynej nagrody. Raz na kwartał. Ktoś z moich patronów, ktoś z Was otrzyma rzecz, która będzie niepowtarzalna, która będzie jednostkowa, której nikt inny miał nie będzie. Być może będzie to, na początku pewnie tak, bo przy 3 patronach nie będzie mnie stać na nic większego. Być może będzie to, no nie tej wielkości, tylko normalnej wielkości, kubek z jakąś grafiką, którą sobie tutaj razem z tym wylosowanym człowiekiem wydrukujemy, bo ja jeszcze raz zwracam na to uwagę. Chcę, żebyście mnie traktowali już teraz od dziś jako wędkarza piszącego książki albo jako pisarza łowiącego ryby. To jestem ja. Tak to będzie tu teraz wyglądało. Ani w jednym, ani w drugim nie zmieni się tempo mojego pojawiania się na YouTube. Kubek może być z grafiką zarówno z książki, jak i z wyprawy wędkarskiej. Ale myślę o tym, żeby nie dawać takich tylko drobnych nagród. Oczywiście to uzależnione jest od tego, ilu będę miał patronów, jak szybko to grono patronów się zwiększy. Myślę o czymś większym, o czymś bardziej szczególnym, o czymś bardziej takim cennym i to z uwagi raz na wartość finansową, a dwa na taką wartość sentymentalną. Nie wiem, czy tutaj mam No dobra, tu sięgnę po taki koszyczek. To jest kryształ. Nie w takiej formie, bo w takiej się nie da, ale w formie kryształu może być, na krysztale może być wydrukowana grafika z podziękowaniami dla patrona. Patrona, który zostanie wylosowany. W krysztale pieniądze. Bardzo dobrze. Przepraszam, że się odwracałem, ale musiałem zadbać o to, o ten rodzinny skarb, kryształ, żeby mu się nic nie stało. Także namawiam Was do tego, abyście objęli mnie patronatem na portalu Patronite. Jest mi to potrzebne. Jest mi to potrzebne do tego, aby często pojawiać się na Waszych ekranach. To spowoduje, że będę aktywniejszy, że będę miał mniejsze, że tak powiem, problemy i nie będę musiał myśleć o tym, skąd wziąć pieniądze na kolejną wyprawę, czy na kolejną jakąś inwestycję, która będzie związana z prowadzeniem kanału wędkarskiego i kanału pisarskiego. Zostawiam Wam to do przemyślenia, ale nie myślcie za długo. Zróbcie to jak najszybciej. Czym szybciej mnie wesprzecie, tym stanę się mocniejszy, tym bardziej popchniecie mnie do przodu, tym więcej ciekawych rzeczy będziecie mogli zobaczyć. A to, że gwarantuję Wam swoją osobowością i swoją osobą stałą publikację filmów, o tym chyba Was nie muszę przekonywać, prawda? Co niektórzy pewnie się denerwują, że tak często Marfisz coś publikuje. <laughs> No tak będzie jeszcze przez bardzo długi, cholernie długi czas. Bardzo długi czas jeszcze na YouTube. To jest tylko 5 złotych. Może to być 10 złotych. To jest tylko 5 złotych. 5 złotych, które mnie bardzo mocno popchnie do przodu. O to Was tutaj szczególnie proszę. Nie znajduję innych słów. Po prostu proszę. Zostańcie moimi patronami. Zostańcie ze mną na dłużej, a ja Wam obiecuję, że będą regularnie pojawiać się tutaj na kanale Marfisz, Wędkarstwo i Przygoda, filmy z moich wypraw na ryby, A także będą cały czas pisane kolejne opowiadania, kolejne powieści. Na razie z dziedziny fantastyki, bo w tym się czuję dobrze. A kto wie, czy kiedyś nie przerzucę się na jakąś inną dziedzinę. Może napiszemy jakiś kryminał? Co? Może jakiś wędkarz znajdzie... No właśnie, nie będę już tutaj nic mówił. Faktycznie, jedna z książek mogłaby być taka w tematyce wędkarskiej, ocierać się o tematykę wędkarską. Bohater mógłby być wędkarzem. Jak skończymy Króla Myśli i całą przygodę z Królem Myśli, to pomyślimy o tym. Ale to już całkiem wniosłem jakiś wątek zupełnie, zupełnie nieistotny i niekorespondujący z tym, o czym chciałem się tutaj wypowiedzieć. Jeszcze raz przypominam, bodajże z tej strony macie link tam u góry w takim kółeczku z literką I, gdzie będzie link do mojego konta na portalu Patronite. Tam wystarczy kliknąć zasubskrybuj i określić, czy 5 czy 10 zł. Pod wyświetlaczem tego filmu także jest link do Patronite'a. Zostańcie moimi patronami. To tylko 5 albo tylko 10 zł. Dwa piwa. Jedna paczka papierosów miesięcznie. Po to, żeby brać udział w tej fajnej przygodzie, która już trwa bardzo długo. Od 1 lipca 2011 roku. Zobaczcie, jak długo jestem z wami i jak długo wy ze mną jesteście. To tyle na dzień dzisiejszy. O tym, że o tych sprawach patronite'owych, tego patronatu będę mówił co jakiś czas, będę wam o tym przypominał. Będę pokazywał losowania i będę pokazywał nagrodę. Tę jedną nagrodę, którą jeden z moich patronów na portalu Patronite otrzyma. A może później wymyślimy coś innego. Na razie rozkręćmy tą sprawę tego patronatu nade mną. Proszę Was, obejmijcie mnie patronatem na portalu Patronite. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do dalszego oglądania kanału wędkarskiego Marfisz Wędkarstwo Przygoda. Zapraszam także do tych, którzy jeszcze tego nie zrobili, do zasubskrybowania kanału W świecie Króla Myśli. Niezależnie od tego, czy lubicie książki, czy nie, ta subskrypcja bardzo mi pomoże.
A tych, którzy lubią fantastykę, lubią czytać książki, proszę o chwilę cierpliwości. Już w grudniu będziemy mieli książkę Król Myśli. Takiej grafiki spodziewajcie się na tej książce. Dziękuję za uwagę.